Deszcz czy słońce, miło znów zobaczyć się. Już od świtu on się śmieje. Z przyjaciółmi spędza każdą chwilę, z nimi bawi się, śpiewa wciąż i gra. Deszcz czy słońce, zostań z nami. Deszcz czy słońce, miejsce mamy. Witaj, Franklin.
Nowy przyjaciel Franklina.
Franklin potrafił już liczyć i sznurować buciki. Odkąd sięgał pamięcią, miał tych samych przyjaciół i nigdy nie myślał o poszukiwaniu nowych, aż do chwili, gdy wprowadzili się nowi sąsiedzi.
Mieliście się zastanowić, w jaki sposób zdobyć pieniądze na kilka nowych książek do naszej szkolnej biblioteki. Proszę, Bobrze.
Wszyscy postanowiliśmy, pani Sowo, żeby zorganizować kiermasz ciasteczek.
To naprawdę świetny pomysł, Bobrze.
Ale błagam, bez ciasteczek z muszkami.
I takich nikt nie chce kupować.
A zatem, kto podejmie się narysowania plakatów na nasz kiermasz?
Ja, pani Sowo, ja to zrobię. Mam śliczne nowe pastelowe kredki, dostałem je na urodziny.
Więc już ustalone. Koniec lekcji, dzieci. Możecie się rozejść.
Ścigamy się! Ja będę pierwszy!
Franklinie, przyjdziesz do mnie coś zjeść? Na samą myśl o ciastkach jestem głodny.
Dziś nie mogę, misiu. Muszę iść do domu i zacząć robić plakat.
Hej, zaczekaj na mnie!
Sapciu narysuję najlepszy plakat na świecie. Ojej, ktoś się tutaj wprowadza. Ciekawe, kto tu zamieszka. Ojej, ta lampa jest wysoka jak drzewo. Spójrz, Sapciu, to łóżko. Wygląda jak łóżko olbrzyma.
To rodzina łosi. To rodzina łosi, mamo. Nigdy wcześniej nie widziałem łosia. Są duzi, tacy duzi. Nawet ten malutki jest taki duży.
To wspaniale. Będziesz miał nowego kolegę.
Nie, wcale tak nie myślę. Mam wielu starych przyjaciół i nie zależy mi na nowych. Zwłaszcza na kimś tak ogromnym.
Ale Franklinie, mam nadzieję, że będziesz miły dla tego nowego.
O, mamo.
Franklinie.
No dobrze. Ale i tak jest za duży.
Moi drodzy, chcę, żebyście serdecznie przyjęli waszego nowego kolegę. Łosia.
Witaj, Łosiu.
Witaj, Łosiu. Witajcie.
Łoś i jego rodzina przyjechali tu z bardzo daleka.
Zdaje się, że to okropna ciamajda.
W pomieszczeniu jest jeszcze większy.
Franklinie, chciałabym, żebyś właśnie ty się nim zaopiekował. Poznaj go ze wszystkimi.
Ale...
Dobrze. A teraz jak tam przygotowania do kiermaszu ciasteczek?
Wszyscy już zastanawiają się nad najlepszymi przepisami na ciasta
I ciasteczka.
i ciasteczka.
I babeczki z jagodami.
I babeczki z jagodami.
Doskonale. A co z plakatem, Franklinie? Masz jakiś pomysł?
Nawet kilka, pani Sowo. Wczoraj rysowałem aż do kolacji.
Możesz nad tym popracować na lekcji po dużej przerwie.
Bardzo chętnie, pani Sowo. Przyniosłem swoje nowe kredki.
O, rety!
Franklinie, czy o kimś nie zapomniałeś? Twój nowy kolega.
Chcesz z nami pograć w piłkę?
Nie.
To trudno.
Biegnij na boisko i zaczerpnij świeżego powietrza.
Kopnij do mnie, kopnij do mnie! Nikt mnie nie pilnuje!
Gąsko!
O. <laughs> Bojący Dudek! O!
Za boiskiem! No ładnie.
Miś ją kopnął, niech po nią pójdzie.
Ojej, patrzcie! O! Ale nam pomógł nasz nowy kolega!
Dzięki, Łosiu.
To było wspaniałe!
<laughs> Świetnie się spisałeś. <laughs>
Świetnie! Rzeczywiście.
I co, Franklinie? Zostało nam trochę czasu. Chciałbyś popracować nad plakatem?
Pewnie. O nie! O, przepraszam.
Weź do pomocy nowego kolegę.
Łosia.
Lubię rysować.
Sam mogę sobie dać radę, pani Sowo. Nie trzeba mi pomagać. Ech, chcesz mi pomagać, Łosiu?
Aha. Coś nie tak?
Nic takiego. Nie wydajesz się aż taki wielki, kiedy siedzisz.
Naprawdę? Dziękuję.
A teraz proszę zapamiętaj, jak są ułożone te kredki. Od jasnych do ciemnych. I rysuj ostrożnie, żeby ich nie połamać.
O, bardzo ładne.
Chciałem jeszcze narysować wielką babę, ale mi się nie zmieściła.
A gdybyś trochę przesunął te małe ciasteczka, to może by się zmieściła.
Lekcje skończone.
Do widzenia.
Kto idzie ze mną na jagody?
Ale dzisiaj na rowerach.
Hej, zaczekajcie na mnie!
A może narysować wszystko mniejsze?
Z daleka nikt by tego nie zobaczył. Ale gdybyś przesunął ciasteczka choć troszeczkę w stronę ciast, to może by się udało.
O, Łosiu!
O, przepraszam. Tak mi przykro, ja nie chciałem.
Fioletową lubiłem najbardziej. Łosiu!
Co się stało, Franklinie?
Łoś złamał mi fioletową kredkę.
I ty się na niego gniewasz? No tak, właściwie to zrozumiałe. Ale spróbuj sobie wyobrazić, jak on się czuje.
Powiedział, że mu przykro, że złamał kredkę.
A właśnie, Franklinie, a ponieważ jest tutaj nowy, na pewno jest przestraszony.
Czy ktoś tak wielki jak łoś może się czegoś przestraszyć?
Dobre pytanie. Nieważne, czy duży, czy mały, każdy się czasem czegoś przestraszy, nawet łoś. A teraz idź, bo spóźnisz się na autobus.
Wspaniałe!
Ciekawe, kto to zrobił.
Powiedzcie, na co patrzycie?
To ty zrobiłeś? Całkiem niezłe.
Babka rzeczywiście się mieści. On to właśnie chciał mi pokazać.
Kto ci to chciał pokazać?
Ktoś, kto bardzo lubi rysować i zawsze nosi ze sobą przybory do rysowania.
To ty! Prawda, że tak?
Nie, to nie ja.
Ty masz na imię Franklin?
Aha.
Mój syn dużo o tobie opowiadał.
O.
Mówił, że ślicznie rysujesz.
Tak samo jak łoś. Przyszedłem zapytać, czy chciałby popracować nad moim, to znaczy naszym plakatem na kiermasz. Witaj, łosiu.
Proszę wejdź, Franklinie. Przyszedłeś w samą porę. Właśnie piekę ciasteczka według nowego przepisu. Poczęstuję cię.
Bardzo ładnie, łosiu. Pokolorujemy wisienki na czerwono, a lukier na fioletowo.
Fioletowy lukier?
Już ci mówiłem, że fioletowy to mój ulubiony kolor.
Zapraszam na ciasteczka.
Ścigamy się? <laughs> Twój plakat jest śliczny, Franklinie.
To nasz plakat, łosiu.
Nigdy nie jadłem fioletowego lukru, ale wygląda apetycznie.
Mam wrażenie, że miś wykupi wszystkie ciastka.
<laughs> To cały miś.
Zdaje się, że nasz plan się powiódł i kupimy książki do szkolnej biblioteki. Kiermasz ciasteczek okazał się wielkim sukcesem. Wszyscy dobrze się spisali, ale muszę powiedzieć, że wasz plakat też był smakowity. <laughs>
Ktoś nawet kupił ciasteczka z muszkami.
Rodzynki. Uwielbiam rodzynki.
Wydaje mi się, że tak będzie dużo lepiej. O!
Wygląda świetnie.
<laughs> Rety przerwa! Chodźcie, stale siedzicie tu razem.
Nie gniewaj się, misiu, zawsze będziesz moim najlepszym przyjacielem. Ale łoś jest moim nowym najlepszym przyjacielem. Chodźmy.
Franklin gra w szkolnym przedstawieniu.
Franklin potrafił już liczyć i sznurować buciki, znał nazwy figur geometrycznych, pamiętał też swój numer telefonu i adres. Ale teraz musiał zapamiętać dużo więcej.
Gąska będzie małą dziewczynką Klarą, a Franklin będzie księciem w Dziadku do orzechów.
O, ja księciem? Chętnie, pani Sowo.
Teraz potrzebny jest ktoś, kto zrobi kostiumy.
O, ja!
Zgoda, misiu.
I ostatnia sprawa, ale nie mniej ważna, nie mamy suflera.
O, ja, pani Sowo! Czy ja mógłbym być suflerem?
Kto to jest sufler?
Podczas przedstawienia sufler ukryty za kulisami podpowiada, jeśli ktoś zapomni tekstu.
Będę podpowiadał szeptem, jeśli ktoś zapomni słów.
To śmieszne zajęcie.
Nie ma ani chwili do stracenia. Trzeba szybko przygotować dekoracje i kostiumy, a przede wszystkim nauczyć się ról na pamięć.
Bardzo dużo słów do zapamiętania. Spójrz, Klaro, oto kraina słodyczy, a to księżniczka Pirlipata.
To znana bajka.
A on jest księciem.
<laughs> Zgadliście.
Moje gratulacje. Czy masz dużo tekstu?
16,5 linijki. Policzyłem. Mam nadzieję, że zapamiętam.
Nie martw się, na pewno się nauczysz.
Jasne. Spójrz, Klaro, oto kraina słodyczy. W tej krainie, Klaro, wszyscy są przyjaciółmi. Nikt z nikim nie walczy i nie ma tutaj złego mysiego króla. Ale są tu tańczące cukierki, tańczące ciastka i ciasteczka. Księżniczka Pirlipata zaprasza nas do domu herbaty i gorącej czekolady. A tam wszyscy będą nam śpiewać piosenki o krajach, z których przybyli. Zły mysi królu, nie jesteś przeciwnikiem godnym księcia. A masz, a masz, a masz, a masz.
W tym stroju będziesz wyglądał jak prawdziwy książę.
Jest bardzo ładny.
Czapka jest troszkę za duża. Poprawię ją.
Och, książę, proszę cię, proszę, pomóż mi. Jestem...
Na łasce mysiego?
Na łasce mysiego króla. Och, dzięki, borsuku.
Pamiętasz wszystkie role?
Oczywiście, Franklinie. Na wypadek, gdyby ktoś zapomniał tekstu.
To przecież sufler.
Masz wyjątkowo dobrą pamięć.
Zapamiętywanie słów jest bardzo łatwe, ale wypowiadanie ich, gdy na ciebie patrzą... <laughs> Wiesz, jestem zbyt nieśmiały. Bardzo bym się denerwował i bał. Nie to, co ty, Franklinie.
Przypominam wszystkim, że jutro pierwsza próba.
Pa, Franklinie.
Zły mysi królu, nie jesteś przeciwnikiem godnym księcia. A masz, a masz, a masz!
<laughs> Brawo, młodzieńcze! Wpadłem zobaczyć, jak sobie radzisz, Franklinie.
Jeszcze nie jestem pewien, czy pamiętam wszystkie słowa.
Chcesz spróbować?
No dobrze.
Tadam!
To scena, w której ratuje Klarę z łap mysiego króla.
Zły mysi królu, nie jesteś przeciwnikiem... Jak to było? Nie jesteś przeciwnikiem godnym... Ja chyba pamięć mi się zmęczyła, przepraszam.
Och, to zrozumiałe. Chyba tak jak wszyscy będę musiał czekać.
Zły mysi królu, nie jesteś przeciwnikiem godnym księcia. A masz, a masz, a masz! Ach, już się nauczyłem, Sapciu. Pamiętam wszystkie słowa, ale nie wtedy, gdy ktoś na mnie patrzy.
Proszę, zacznijmy od sceny, w której książę i Klara płyną do krainy słodyczy.
Spójrz, Klaro, oto jest kraina słodyczy.
A to jest...
Jest księżniczka Pirlipata.
Och, jaka ona jest piękna i uśmiecha się do nas. Och!
W tej krainie słodyczy.
Ja nie mam kapelusza.
Co?
Lepiej się czuję, gdy noszę kapelusz, a teraz go nie mam i...
I już go masz.
Lepiej się czujesz, Franklinie?
Zacznijcie od początku, Franklinie.
Kapelusz nadal jest za duży.
Przecież go zmniejszyłem.
Przeszkadza mi, nie mogę myśleć.
No dobrze, zaczynam. Och, jaka ona jest piękna i uśmiecha się do nas.
W tej...
Ojej!
Tutaj wszyscy przeszkadzają. W krainie słodyczy, Klaro, wszyscy są przyjaciółmi. Nikt z nikim nie walczy i nie ma tutaj złego mysiego króla.
Franklin?
Tu dużo lepiej mi idzie, bo jest cicho.
Rozumiem, ale czy zdołamy pomieścić tu całą widownię? Gąsko, bądź tak miła i pomóż lisowi.
No dobrze.
O, przekonałam się już, że znasz cały swój tekst na pamięć.
Pamiętam dokładnie wszystkie słowa, ale nie wtedy, gdy ktoś na mnie patrzy. Zaczynam się denerwować i wszystko zapominam.
Ta niepewność siebie, Franklinie, to po prostu trema. Ale tremę można pokonać, chętnie ci pomogę.
Franklinie, ja wiem, co zrobić. Zawsze pamiętaj o jednym. Kiedy jesteś na scenie, to nie ty wypowiadasz te słowa, tylko książę z dziadka do orzechów.
W porządku, Borsuku, postaram się.
Księżniczka Pirlipata powiedziała mi, że zabierze nas
Do domu her...
do domu herbaty i gorącej czekolady. A tam wszyscy będą nam śpiewać piosenki o krajach, z których pochodzą. Herbata zaśpiewa o Chinach, a gorąca czekolada zaśpiewa o Brazylii.
<laughs> A, powiedziałeś to wspaniale i wcale się nie zacinałeś.
Dzięki temu, że wczoraj bardzo mi pomogłeś.
Bardzo ładnie, a teraz próba kostiumowa. Przedstawienie już jutro, więc nie mamy dużo czasu. Proszę wszystkich na miejsca. Możesz zaczynać?
Wydaje mi się, że tak.
Kurtyna!
O nie. Spójrz, Klaro.
Spójrz...
Spójrz, Klaro. Oto kraina słodyczy.
Franklinie, czy wszystko w porządku?
Mogę mówić, kiedy tylko borsuk patrzy, ale gdy widzę te wszystkie krzesła, jestem przerażony.
Nie możesz zrezygnować, Franklinie.
Jutro wieczorem jest przedstawienie.
Chwileczkę, to nie jest jego wina. Ktoś inny musi zagrać księcia.
Ale kto, pani Sowo? Nigdy do jutra nie nauczy się takiej roli.
Borsuk!
O, nie, nie ja. Nie ma mowy. Ja jestem zbyt nieśmiały.
Ale tylko ty znasz tekst na pamięć.
Jeśli ty nie zagrasz, to przedstawienia nie będzie. A tak się napracowaliśmy.
Proszę cię, Borsuku, ja nie mogę zagrać, choć próbowałem. Spróbuj.
No zgoda.
Hurra! Dasz sobie radę, Borsuku, dziękuję. Może zaczniemy od sceny bitwy, dobrze? Na miejsca. Gdzie jest nasz mysi król?
Na pewno będziesz dużo lepszy ode mnie.
Zmykaj stąd, zły mysi królu, wycofaj swoje wojska.
Trochę głośniej, jeśli możesz, Borsuku. To bardzo duża sala.
<clears throat> Zmykaj stąd, zły mysi królu.
Przykro mi, Borsuku, ale tutaj w ogóle cię nie słychać.
Spróbuj mówić głośno i stanowczo, Borsuku. Posłuchaj. Zmykaj stąd, zły mysi królu! Wycofaj swoje wojska i uwolnij uroczą Klarę!
Dzielny książę, uważaj!
Zły mysi królu, nigdy nie będziesz przeciwnikiem godnym księcia! A masz, a masz, a masz, a masz!
<laughs> I co, Franklinie, ty możesz zagrać.